Cześć! W zeszłym roku pokazywałam przepis na domowe pierniczki. Dzisiaj przygotujemy razem pierogi z kapustą i grzybami. Serdecznie zapraszam. Do przygotowania przepisu będziemy potrzebowali na ciasto jedna łyżka oleju roślinnego, czterysta dwadzieścia gramów mąki, jedna druga łyżeczki soli, do nadzienia trzydzieści gramów suszonych grzybów, jedna cebula, dwie łyżki oleju, pięćset gramów kiszonej kapusty, jeden liść laurowy, sól i pieprz według uznania. Czas przyrządzenia naszego przepisu to jedna godzina, łączny czas to dwie godziny i dwadzieścia trzy minuty. Przepis oceniany jest jako średnio trudny. Przepis pochodzi z platformy Monsieur Cuisine. Z przepisu powinno nam wyjść sześć porcji. Rozpoczynamy gotowanie. Na samym początku do pojemnika wlewamy dwieście pięćdziesiąt gramów ciepłej wody. Ja już tutaj sobie przygotowałam ją. Następnym krokiem jest dodać czterysta dwadzieścia gramów mąki i jedną łyżeczkę oleju roślinnego. Zaczniemy więc od dodania mąki, a następnie oleju. Kolejnym krokiem jest dodanie soli. Teraz mamy etap ugniatania. Czas dwie minuty. Zaczynamy. Naszego ciasta dobiega końca. I otwórzmy pokrywę. Ciasto bardzo ładnie się wymieszało. Proszę zobaczyć jego konsystencję. Jest jednolita. Przejdźmy do następnego kroku. E, ciasto mamy przełożyć do miski i odstawić na trzydzieści minut. Ja do, do tego wykorzystam moją miskę po mące i będę przekładać ciasto. Wykorzystam do tego dłoń, aby wszystko ładnie odeszło od naszej misy. Ciasto w całości zostało wyciągnięte z misy. E, zanim odstawimy ciasto, uformuję sobie z niego kulkę, a następnie przykryję ściereczką, którą sobie tutaj wcześniej przygotowałam. Tak przygotowane ciasto odstawiam na bok i widzimy się za trzydzieści minut. Nasze ciasto jest odstawione na bok. W międzyczasie, żeby nie tracić czasu, przygotujemy sobie farsz. Kolejnym krokiem jest umyć pojemnik miksujący. Ja zabieram się za umycie mojego pojemnika. Pojemnik miksujący umyty. W kolejnym kroku przekładamy suszone grzyby do miski. Następnie zalewamy grzyby gorącą wodą.
Grzyby moczymy trzydzieści minut, a następnie odcedzamy, zachowując wodę. Grzyby zostały namoczone, odcedzone, a woda została przelana do pojemnika. Przechodzimy do kolejnego kroku. Nasze grzyby wrzucamy do pojemnika miksującego. Zamykamy pokrywę i przytrzymujemy przycisk turbo przez pięć sekund. W tym kroku masę zgarnąć łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Otwórzmy nasz pojemnik miksujący. Jak widzicie, grzyby nie do końca zostały zmielone, ale domyślam się, że tak powinno być, ponieważ przejdziemy do kolejnego kroku, gdzie mamy dorzucić cebulę. Ja już tutaj cebulę dorzucam. I będziemy e, trzymać przycisk turbo. Dobrze. Ojej, oj. Teraz. Otwieram pokrywę. Zobaczmy, jak nam się zmieliło. O! I mamy tutaj pięknie zmielone grzyby oraz cebulę. Dobrze. Zobaczmy, co czeka nas w kolejnym kroku. Masę zgarnąć łopatką ze ścianek na dno. To już to zrobiliśmy. Dalej do pojemnika miksującego dodać dwie łyżeczki oleju. Ja już tutaj dodaję olej. Wyjąć miarkę z pokrywy. Dobra, zamykamy i wyciągamy. Dalej. Temperatura sto trzydzieści stopni, czas trzy minuty, mamy przypiekanie. Obroty lewe. Zostało nam ostatnie pięć sekund do końca przypiekania. Etap przypiekania zakończony. Kolejny składnik to pół kilograma kapusty. Przed dodaniem ja już tutaj przygotowałam sobie deskę i nóż, ponieważ będziemy kroić naszą kapustę, aby nie było długich lian.
My naszą kapustę przesiekaliśmy sobie, żeby była drobniejsza struktura. Nie wiem, jeżeli wy lubicie, jeżeli są takie długie nitki, tak zostawcie. Nasza została posiekana. Wrzucam do pojemnika miksującego. Kolejny krok, dodajemy pięćdziesiąt gramów wody yy, z moczenia grzybów. Ja sobie tutaj wytaruję, już mam wytarowane. pięćdziesiąt gramów odważam. Ok, mamy. Dodajemy jeden listek laurowy. Zamykamy teraz pokrywę i będziemy wszystko y, podsmażać jak gdyby. sto stopni, dziesięć minut, obroty lewe jeden.
Nasze gotowanie dobiega końca. Wracam do Was po krótkiej przerwie, ponieważ kurier mnie zaskoczył. Po dziesięciu minutach nasza kapusta prezentuje się tak. Spróbujmy, jak ona smakuje. Mamy wskazówkę, aby sprawdzić, czy płyn odparował. U nas płyn całkowicie odparował, więc pomijamy kolejny krok, czyli gotowanie jeszcze trzech minut. Przejdźmy więc dalej. We wskazówkach mamy, aby usunąć liść laurowy. Ja niestety u siebie się nie doszukałam tego liścia, ale to nic, bo podczas faszerowania naszych pierogów wtedy go wyciągnę. A teraz y, będziemy doprawiać pieprzem i solą. Tutaj mamy sól. Na wstępie na razie tyle, bo lepiej później doprawić niż przesadzić na wstępie. Przechodzimy do kolejnego kroku i mamy mieszanie na dwadzieścia sekund, prędkość jeden, obroty lewo. Zamykamy i start. Zakończyliśmy etap przygotowywania farszu. Przejdźmy więc do ciasta. Musimy go zagnieść i rozwałkować na grubość trzech milimetrów. Po trzydziestu minutach tak prezentuje się nasze ciasto. Właściwie to nic się nie zmieniło, ale to nic dziwnego, ponieważ ono przez cały ten czas odpoczywało. Ja wezmę sobie teraz całość naszego ciasta. Musimy teraz przegnieść całe ciasto. Ciasto mamy już przegniecione. Ja sobie je podzielę teraz na trzy części, aby było mi łatwiej go rozwałkowywać. O. Ja oprószę sobie teraz naszą stolnicę i zacznę rozwałkowywać na grubość trzech milimetrów. A w międzyczasie zapraszam Was na dołączenie do naszej grupy na Facebooku oraz Instagramie. Linki macie w opisie. Ciasto mamy rozwałkowane na grubość trzech milimetrów. Z ciasta będziemy wycinać krążki i na połówce każdego krążka będziemy kłaść trochę nadzienia. Ja będę posiłkować się takim oto gadżetem do wycinania oraz do lepienia pierogów. Zobaczymy, jak nam będzie się to sprawdzało. Jeżeli nie wyjdzie, to po prostu będę robiła je rękoma. Zacznijmy więc wykrajanie. Tak prezentuje się wykrojony e, krążek. Wszystkie krążki mamy już wykrojone. Pozostałe ciasto zbiorę i dorzucę do naszego ciasto. Wrzucamy z powrotem i wykorzystamy go powtórnie. Na nasze urządzonko kładziemy krążek. Bierzemy odrobinę farszu. Tutaj jeszcze troszeczkę dodamy, ale nie możemy przesadzić, ponieważ nam farsz wypłynie. I zaciskamy.
Wyciągamy gotowego pierożka. Analogicznie postępujemy tak z każdym pierogiem i spotkamy się, jak wyrobimy już wszystkie pierożki. Wszystkie pierogi zostały już ulepione. Po lewej stronie mamy pierogi lepione klasycznie, po prawej za pomocą naszego gadżetu. Nasze urządzenie sugeruje nam, aby robić pierogi na parze. My jednak wcześniej robiliśmy pierogi ruskie na parze i wychodzą trochę gumiaste, więc my będziemy robić je klasycznie i będziemy gotować je w garnku na wodzie. Nasza woda się już gotuje z łyżką oleju. Ja teraz dodam łyżeczkę soli. A następnie będę wrzucała nasze pierogi i po wypłynięciu trzy minuty. I będziemy wyciągać. Od wypłynięcia minęły trzy minuty. Ja wyciągam nasze pierogi, a następnie będę wkładała nowe pierogi do gotowania. Tak się prezentują skończone pierogi. My podaliśmy je z okrasą z cebulki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie. Na sam początek spróbujmy sobie naszego pieroga. Weźmy jednego. Pierogi są jeszcze mega gorące. Ale to nie powinno stanowić żadnego problemu. Jak widzicie, pierogi tak się prezentują w środku. Ciasto jest ugotowane. Najważniejsza próba smaku. Smacznego. Słuchajcie, to są już drugie pierogi, które robiliśmy u nas na kanale. Pierwsze były to pierogi ruskie, które robiliśmy na parze. E, tamte pierogi były smakowo naprawdę bardzo dobre. Te również są świetne, ale żeby nie były takie gumiaste, my zrobiliśmy je klasycznie gotowane na wodzie. Co do samego ciasta, ciasto, tak jak w tamtym przypadku, bardzo dobre, nie jest gąbczaste, jest idealne, jeśli chodzi o stosunek soli do ilości ciasta. Ogólnie pierogi oceniam bardzo wysoko. Dajcie znać koniecznie, czy wy robiliście, czy coś modyfikowaliście. Jeśli chodzi o farsz, kwaśność, kwasota kapusty kiszonej jest zależna od tego, jak bardzo ją wypłuczecie. Jeżeli wolicie bardziej kwaśne pierogi, po prostu słabiej je opłukujecie i wtedy będą delikatnie kwaśniejsze. My osobiście wolimy bardziej pierogi, które są neutralne w smaku, dlatego dość mocno je wypłukaliśmy, ale tak jak mówię, to jest kwestia mocno indywidualna. Myślę, że taki przepis idealnie sprawdzi się na Wigilię, na święta ogólnie, które zbliżają się wielkimi krokami. Ja z mojej strony serdecznie odsyłam Was do pozostałych filmów, które publikowaliśmy w zeszłym roku z Lidlomixa, między innymi rybę po grecku, pierniki lub też barszczyk z uszkami, chociażby i paszteciki. Wszystkie te przepisy dość mocno i dość wysoko ocenialiście w komentarzach, także kto jeszcze nie widział, odsyłam. A my widzimy się już w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, hej!